Witaj. Usiądź lub połóż się wygodnie i pozwól, że zabiorę Cię w świat medytacji przy kawie. Medytacji, która odbędzie się w stanie Theta. Pozwól, że wprowadzę Cię w stan Theta, w stan spowolnionych fal mózgowych. Gotowy, gotowa? Zapinaj pasy, zaczynamy. Weź sobie głęboki oddech i kolejny, i kolejny. Wraz z kolejnym oddechem wyobraź sobie, jak piękne, perłowe, świetliste ciało wypełnia całe Twoje ciało, każdą komórkę. Wypełnia Twoje kolana, Twoją miednicę, Twoje gardło, Twoją klatkę piersiową. I już skup się teraz na czubku swojej głowy. Zobacz, jak na czubku Twojej głowy otwiera się kwiat lotosu. Otwierają się wszystkie tysiące listków kwiatu lotosu i wypełnia Cię miłość. Całe Twoje ciało wypełnia miłość. Kwiat lotosu otwiera się i przed Tobą odkrywa piękną kulę światła. Wchodzisz do tej kuli światła. Jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. I unosisz się wysoko, wysoko, wysoko ponad swoje ciało, ponad swój dom, ponad planetę, ponad cały układ planetarny. Unosisz się wysoko, wysoko. Mijasz jasne światło, ciemne światło i znowu mijasz jasne światło i kolejne ciemne światło. Jesteś już wysoko i jesteś bezpieczny. Zatrzymaj się teraz w swojej pięknej kuli światła. Zatrzymaj się i poczuj. Poczuj miłość niebiańskiego Ojca, swojego niebiańskiego Ojca, swojej niebiańskiej Matki, którzy zawsze są przy Tobie. Poczuj miłość Matki Ziemi, która jest częścią wszystkiego, co jest, która ma dar transformacji wszystkich negatywnych emocji, wszystkich negatywnych wydarzeń. Przyjmij w tym stanie, pięknym, cudownym, spokojnym stanie, przyjmij doładowania Theta. Zaczynam dzień bez zazdrości. Znam to uczucie i wiem, jak zacząć dzień bez zmartwień. Wiem, jak żyć na co dzień bez strachu przed poznaniem prawdy o tym, kim jestem.
Wiem, jak żyć na co dzień bez bycia krytykowanym. Wiem, jak żyć na co dzień w swojej prawdzie. Wiem, jak żyć na co dzień bez poczucia wstydu. Wiem, jak żyć na co dzień bez poczucia bólu i strachu. Wiem, jak żyć na co dzień bez poczucia bycia wykorzystywanym, wykorzystywaną. Wiem, jak żyć na co dzień bez Wiem, jak żyć na co dzień bez zamieszania. Wiem, jak żyć każdego dnia bez stresu. Wiem, jak żyć na co dzień bez poddawania się lękom i hipnozie grupowej. Wiem, jak być tu i teraz. I tak będąc bezpiecznym, bezpieczną w swojej kuli, przyjmując doładowania Theta Healing, pomyśl o sobie. Na wszystkie doładowania, jeżeli zgadzasz się, mów tak. Jesteś tu i teraz, w swojej kuli światła, bezpieczny, bezpieczna. I obmyj się perłowym, pięknym, świetlistym światłem. Wejdź do swojej kuli i powoli wracaj. Omiń jasne światło, ciemne światło. Omiń perłowe światło, wszystkie galaktyki, cały wszechświat, kulę ziemską. I widzisz już swój dom, swoje ciało. Możesz poruszyć palcem. Wracasz do swojego kwiatu lotosu. Umiejscawiasz kulę światła, wychodzisz. Jesteś tu i teraz. Jesteś bezpieczny, bezpieczna. I kiedy jesteś gotowy, gotowa, możesz otworzyć oczy. Witaj z powrotem. Dziękuję Ci, że tutaj jesteś.